Siemaneczko, widzowie, z tej strony oczywiście Paweł, <clears throat> ja sobie tu farmię te coiny. Dzisiaj nie z tego odcinek, będzie z tego, jak się dostać do tej tutaj, o, tutaj, bo Preston dodał tajemnicze pomieszczenie. Wiem, dużo osób o tym nagrywa, ale ktoś może jeszcze nie wiedzieć, jak się dostać, więc po prostu tutaj obok tych nowych glitch eggów, których się nie opłaca otwierać totalnie. Te się opłaca otwierać. Obok glitch eggów będziecie mieć tu taką bramę, jak klikniecie E, to będziecie mieć za 10B tych coinów i za 500 tysięcy diamentów. Ja sobie to odblokowałem już, więc możecie sobie to odblokować, jak macie tyle kasy. Jak macie mniej kasy i nie możecie tego odblokować, albo wam szkoda kasy, to sobie otwierajcie glitch, ale no jak mówiłem, to się nie opłaca totalnie. No bo tutaj macie, o, Golden też się nie opłaca, chyba że bardzo szybko jakoś te coiny zbieracie. No ja sobie zbieram jakieś 25 minut, może no pół godziny i mam 7, 70B. Będę robił opening dzisiaj. Ale otwieram sobie właśnie te. Tu jest huge glitch cat, czy huge hacker cat, nie pamiętam, jak on się nazywał. Huge hacker cat chyba. I właśnie, no, i w sumie tyle. Tu jest ta brama, opłaca się to otwierać. W ogóle fajnie to jest zrobione, takie tutaj lasery, nie wiem, jak to nazwać. No, ale bardziej się opłaca to otwierać, jak macie dużo kaski. Ja sobie otwieram, a jak dropniecie huge hacker cata, to pog. Więc no, dzięki za oglądanie, no i elo.